Niedziela, czyli dzień, w którym ekipa chodzi do kościółka, lecz dzisiaj wyjątkowo był tylko Suchy, bo Piotr spał, Mati oglądał recenzję Denaturatu, a Reni srał do zlewu.
W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen.
Suchy wychodzi z kościółka.
Siema Bartek, mam nowy towar, może byś chciał spróbować.
Nie dzisiaj, Krzysiu, dopiero co byłem u spowiedzi. Zresztą mam dziewczynę i dzieciaka na głowie, może innym razem?
Bimbrownik wyśmiał go.
Kurwa, ale z ciebie miętus.
Po tych słowach Suchy po raz pierwszy się wkurzył.
Ta, to dawaj towar.
Suchy poszedł za bimbrownikiem. Bimbrownik zachęcająco pokazuje na bimber prawdopodobnie zrobiony z kartofli. Suchy bez zastanowienia wyzerował kartoflankę.
Kurwa, grubo.
Suchy wybiegł za płot. Nagle Suchy zauważył parę gimbusów palących, plujących i knących.
Gimbusy, co to za zachowanie?
Się nie interesuj, dziadzie, ile ty masz lat? Trzydzieści, pewnie nawet piętnastu nie masz, a się wypowiadasz.
Po tych słowach Suchy jebnął jednego z gimbusów szpandlem pożyczonym od Wiktora.
O kurwa, zabił Bożydara, a sperwemu jebni, hona solo frajerze.
Suchy spojrzał się na chudzielca ważącego maks dwadzieścia kilo. Podniósł krzycząc. I rzucił jak babę od Polaka. Suchy nagle spojrzał się na gimbuskę i powiedział.
Masz farta, że nie bije kobiet.
Po czym odszedł z miejsca krucjaty.
Do kościółka to nie, do pracy się chciało. Dawaj cały towar.
Kurwa, to już czwarty raz w tym tygodniu, jak nie łysy to palacz. A teraz baobab metr dziewięćdziesiąt.
Suchy wybiegł ze sklepiku i udał się w jeszcze jedno miejsce.
Łapy do góry i dawaj hajs, bo jak nie to strzelę.
Gleba na ziemię kurwił, bo jak nie to strzelę, co nie Włodek, noba.
No i chuj, cały misterny plan psu w dupę.